Dzień dobry, witajcie moi kochani. Następny samochód z serii Wasze samochody u mnie na kanale. Samochód pod kolor mojego podkoszulka lub może na odwrót, podkoszulek w kolorze tego samochodu. Znowu B M W, słuchajcie, znowu B M W, ale B M W takie jak lubicie, czyli B M W serii trzeciej w coupé, czyli E dziewięćdziesiąt dwa. Słuchajcie, samochód zwrócił moją uwagę pod Biedronką. Nagrałem TikToka jednego, potem wyszedł pan, nagraliśmy drugiego i od razu dogadaliśmy się, że nagrywamy pełny odcinek na YouTube o tym samochodzie, ponieważ warto przyjechać. Bardzo proszę, moi kochani, pan od razu daje kluczyk, bo ten TikTok taki sławny mówi spokojnie, proszę wchodzić i oglądać, bo jest o czym opowiadać. Dogadaliśmy się, że zaraz nagrywamy odcinek na YouTube pełny o tym samochodzie. M-pakiecik wewnętrzny, M-pakiecik zewnętrzny, M-pakiecik w zawieszeniu, silnik. Słuchajcie, w filmie na YouTubie może się dowiecie, jaki tu jest silnik. Całkiem fajna historia i na YouTubie powiemy Wam, jakie są koszty utrzymania tego samochodu, bo całkiem niedawno samochód został kupiony. I jak wiemy, B M W czasami potrafi pochłonąć wielkie koszty. Ja mogę normalnie wsiadać do samochodu, odpalać i jechać. Samochód w automacie z fajnym wyposażeniem. Także odpalamy szybciutko. Raz, dwa, trzy. Wy to już pewnie wiecie, co tu się dzieje. Po liczniku jesteście w stanie poznać, jaki tu jest silnik. No to nie będę Wam ukrywał, że tu jest diesel i jest o czym opowiadać. Automat w trójce. O, tutaj się pasy przesunęły, już się schowały. Nie no, kozak. Wysiadam, jadę i kręcimy cały odcinek o tym samochodzie. To przyjechałem tutaj akurat na stację benzynową. Na szczęście to jest taka stacja samoobsługowa, na której nikogo nigdy nie ma, bo ludzie się po prostu boją tankować, że jeżeli połknie im tam te pięćdziesiąt czy sto złotych, to nie będą mogli się komu poskarżyć, więc super, ponieważ tu jest troszeczkę cienia. Dzisiaj oczywiście na zewnątrz znowu trzydzieści dwa stopnie. Dobrze, że w samochodzie jest sprawna klimatyzacja. Słuchajcie, dlaczego w ogóle nagrywam ten samochód i dlaczego chcę Wam go pokazać? Ponieważ pierwsza podstawowa rzecz, jest biały. Rzadko spotykany kolor, bardzo pięknie wygląda. Dodatkowo, dodatkowo słuchajcie, tam jest mega fajny środek. Miałem już taki samochód u mnie tutaj na kanale w kolorze czarnym i mówiliście, że kolor tego środka, tamtego wnętrza był jak gdyby kontrowersyjny, ale wydaje mi się, że tutaj w tym egzemplarzu, akurat w tej kolorystyce, czyli biały z zewnątrz i taki jakiś tam w środku, wygląda naprawdę przekozacko. Jak zaraz zobaczycie, to jest taki, powinien być taki typowy polski samochód, słuchajcie, taki jak gdyby patriotyczny. Co ja w ogóle gadam? Słuchajcie, dlaczego w ogóle ja ten samochód Wam pokazuję? Szybko, krótko, treściwie na temat tego samochodu, żeby odcinki nie trwały po pół godziny. dwa tysiące szósty rok, dwulitrowy diesel N czterdzieści siedem, czyli ten taki nie kupuj, co się rozrządurywa, wszystko się psuje i ogólnie silnik całkowicie do dupy. No i tutaj akurat w tym przypadku to się jak gdyby sprawdziło, zaraz Wam o tym opowiem. M-pakiet zewnętrzny, czyli inny zderzak, mm, grill, czyli kratki, tamte czarne nerki wsadzone czarne.
Designersko dobrze wygląda do białego koloru. Dodatkowo proszę bardzo, felga dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści osiemnaście i ta felga w tym samochodzie już zostaje, nie będzie kompletnie nic zmienione. Tak samo jak zawieszenie, które to jest M-Technic i nie zostanie zmienione. Dobra, M-pakiet teraz w tych czasach, M-pakiet nie zostanie zmienione. Co z modyfikacji w tym samochodzie, jeżeli jesteśmy tutaj przy kołach, to wjechały hamulce z wersji trzy trzy pięć D, czyli większe tarcze, większe zaciski, bo jak wiemy, seryjne hamulce w tych B M kach, kurczę, powiem Wam, szczególnie jak macie jakąś taką mocniejszą lub nie daj Boże w dieslu podnosicie bardziej moc, to te hamulce nie domagają. Jeżeli założycie hamulce jakby z większej wersji, z lepszej, mocniejszej wersji, wtedy jest przepetarda. Tutaj wszystko nowe, komplet hamulce, przód, tył, no wszystko w samochodzie, słuchajcie, do pełna. Proszę bardzo, tutaj następni klienci, którzy przyjechali i nie mogą sobie poradzić z tankowaniem, bo to się tam gdzieś coś płaci, tam się coś wybiera, a potem tam się coś gdzieś nalewa i tak naprawdę nie ma się kogo zapytać, nie ma się komu poskarżyć. O, pan na motocyklu będzie nalewał. A on tak podjechał żwawo, że on to chyba się zna. Zobaczmy, czy tam jakiś dystansik jest. Zobaczcie, dystansik delikatny jest, tam jakiś centymetr z przodu. Zaciski pomalowane tutaj na niebiesko. O, ja coś czuję, że teraz się uruchomią komentarze z tyłu. Zacisk czerwony i centymetrowy, rozumiecie, dystans i nawet możemy chyba przeczytać jakiej firmy, ponieważ jest to firma... Co? Moja pomyłka, piętnaście milimetrów, a tak wyglądało jak centymetr, takie chudziutkie, ale wystarczające, czy, czy coś byście... Czy coś byście gdzieś dołożyli? Dodatkowo w samochodzie z tyłu czarna szyba. Była czarna szyba podobno z przodu, ale niestety do pierwszej kontroli. Szybciutko się to nie udało, trzeba było rwać paznokciami na środku ulicy. Karbonowy spoiler z tyłu i on jest z prawdziwego karbonu, a nie jakiś tam, rozumiecie, Allegro czy AliExpress, podobno prawdziwy karbon. Dodatkowo jak jesteśmy z tyłu, zderzak pakietowy, czyli to jest tą wstawką taką piano black czarną i jedna rurka wydechu. W niedalekiej przyszłości będzie modyfikacja, będzie wydech z trzy trzy pięć D, czyli będzie wydech podwójny, będzie to fajnie wyglądało i wtedy będzie bardzo myliło wszystkich uczestników drogi. Shadow line dookoła, czyli te listwy dookoła szyb nie są chromowane, tylko piano black. W połysku, w połysku. Do tego lustereczka czarne, ładne. Zobaczcie, jakie fajne, stylowe tutaj. To jest mega fajne. W B M W to mega fajne. Pierwsze, które ja pamiętam, B M W E trzydzieści sześć M trzy, czyli taki M trzy look, lusterka, które tak się nazywały. Ludzie w latach dziewięćdziesiątych wkładali to, koniec lat dziewięćdziesiątych, początek dwa tysiące wkładali do każdych samochodów, najczęściej do Volkswagenów Golfów. No bo to tak ładnie wyglądało na tych takich dwóch pałączkach, takie jajowate lusterko, wszystko super pięknie. Ale poczekajcie, nie trzymam Was w niepewności, pokażę Wam to wnętrze, bo mi się podoba ogólnie bardzo. Proszę bardzo, czerwone, buraczkowe, ktoś by powiedział troszeczkę pomarańczowe. Naprawdę, do białego samochodu z tymi czarnymi dodatkami, z tymi metalowymi listwami, czyli z aluminiowymi dekorami, czerwone wnętrze, no kurde, powiem Wam, elegancko. No i co? I pan na motorze zatankował, czyli jest tu nie pierwszy raz. Proszę bardzo, popatrzcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Białe auto, czarna szyba, czarna ramka, czarne dodatki, M-pakiecik na progu i czerwony fotel. No może sterowane manualnie, mi to kompletnie nie przeszkadza. Oczywiście pompowane. Tutaj ruszanie tego odcinka na podudzia. Oczywiście wychylanie fotela, przesuwanie tył przód, ale fotele sportowe, mocne trzymanie tutaj na boczki, uchylane w ten sposób.
Przy okazji od razu widzimy, jak wygląda tył samochodu, czyli tylko, słuchajcie, dwa miejsca. W piątkę tu się nie da jechać, a wsiądę. A co? Sprawdzę, czy się da, bo się da. Naprawdę, nad głową jeszcze mi zostało normalnie kilka centymetrów miejsca, a to jest kupejka, zagłówek jest za głową, czarna podsufitka M-pakietowa, tutaj nawiew na tylną przestrzeń pasażerską, normalnie jak w sześć G T. Tutaj można sobie odłożyć telefon, proszę bardzo, właśnie oto w ten sposób. Tutaj jakiś dodatkowy schoweczek. No powiem Wam, że tutaj z tyłu całkiem nieźle, jak na trójkę, jak na trójkę w kupę, ja się mieszczę bez żadnego problemu i mógłbym spokojnie z drugą osobą tutaj jechać, ponieważ rozkładając podłokietnik, troszkę chudy, siedzimy we dwójkę i nie brakuje nam kompletnie miejsca. A przy okazji mowy o białym samochodzie, o białym B M W, trafiła się biała F-ka. Słuchajcie, białe B M W okazuje się, że teraz jest na każdym rogu. No i dobrze w sumie. Zaraz tu przyjedzie jakiś biały motor. Ale poczekajcie jeszcze, wracając do wnętrza tego naszego samochodu, jak już jesteśmy, żeby nie skakać po tematach. Ja muszę to odpalić, bo jest tak gorąco, że potrzebuję troszeczkę klimatyzacji. Nie ten kluczyk, kluczyk z siódemki pcham do dziury. O Jezus, nie ten rozmiar, nie ta dziura. Gdzie dałeś ten kluczyk, chłopie? Kurwa, um-, umrę, to jest gorąco. Nie no, muszę wyjść. Kluczyk jest taki jak od sześćdziesiątki. Identycznie taki sam. Odpalamy. Niech mi się tu troszeczkę schłodzi, zaraz tu wrócę. Najchętniej bym wam tu postawił was na przerwę, bo ogólnie jest mega gorąco znowu i wsiadłem tam do tyłu, auto było nieodpalone, nie, nie chłodziła klimatyzacja. Ale przy okazji, jak tu jesteśmy, kurczę, tak sobie idę dookoła, sprawdzam, jak tam się chłodzi w środku i kurde, ładne auto. Zwraca uwagę, powiem wam, kto nie przyjedzie, to patrzy. Albo może patrzą dlatego, że ja gadam do patyka. Aha, no dobra. To może nie na auto patrzą, tylko na mnie. Wariat jakiś normalnie. W sumie to nie patrzą. O! Chciałem wam pokazać podajnik do pasów. Popatrzcie, jak to wygląda. Oczywiście kupejka, drzwi bez ramek, czyli tutaj szyba się odsuwa, są same drzwi. Ale zobaczcie, co tu się stanie. Proszę bardzo, w tym miejscu, jak zamykasz drzwi, o, zahaczył mu się i nie podało. Ale tutaj ogólnie podaje pas. Już wam pokażę, jak on tam się schowa. Proszę bardzo. Jak zamykacie drzwi, wsiadacie do samochodu, to powinien wam tu elegancko podać pas. Z tego względu, że samochód typu coupé ma dłuższe drzwi. Zobaczcie, jak to się otwiera. I zobaczcie, ile tak naprawdę potrzebujecie miejsca koło samochodu, żeby je otworzyć tak, żebyście mogli z niego wysiąść. Także potem to sięganie za pasy do słupka jest naprawdę uciążliwe i pod tym względem samochody coupé nie są fajne i nawet nie musi to być samochód coupé, bo to może na, na przykład być Honda Civic trzydrzwiowa i ona ma ten sam problem, słuchajcie. Każdy samochód trzydrzwiowy cierpi na ten sam problem, czyli za długie drzwi przy wsiadaniu i wysiadaniu. Proszę bardzo, opowiadamy dalej o środku, ponieważ kierownica wielofunkcyjna jest obszyta na nowo z niebiesko-czerwoną nitką i ktoś naprawdę to bardzo dobrze zrobił. Naprawdę bardzo ładnie ktoś to zrobił. Oczywiście M-pakiet tutaj, oczywiście aluminiowy dekor, super, mi się to bardzo podoba. Oczywiście duży wyświetlacz, bo ja już wiem, znam te wasze komentarze. O panie, nie ma wyświetlacza, o panie, nie ma automatu, o panie, tego nie ma, tamtego nie ma. Słuchajcie, no ciężko znaleźć samochód, który będzie taki do pełna, że miał wszystko od A do Z. Tutaj wydaje mi się, że jest naprawdę ok. Tutaj tak naprawdę już nic nie brakuje. No, bardzo ciekawa, fajna wersja. Pod spodem panel Klimatronika, tutaj macie radyjko, D V D, Popielniczka nieużywana, właściciel nie pali papierosów, no i skrzynia automatyczna. Niezniszczalny stary Z F sześć H P, który jeździ wiecznie, aczkolwiek tutaj w tym samochodzie już był delikatny remoncik. Ale o remoncikach to Wam powiem, jak dojdziemy tam pod maskę, bo tam będziemy mogli się rozwinąć najbardziej. No i jak tutaj zerkamy na fotel z prawej strony, to ja tutaj mam dla Pana od razu przygotowane kilka ciekawych prezentów. Słuchajcie, żeby nie było non-stop, że pokazuję płukankę, zieloną puszkę T E C dwa tysiące, to dzisiaj to jest preparat do klimatyzacji. Ponieważ teraz jest gorąco, klimatyzacje sobie chodzą, warto taki preparat stosować co najmniej dwa razy do roku. To jest preparat, który zabija drobnoustroje, odświeża klimatyzację i w samochodzie po tym, jak, to, jak tego użyjecie, bardzo ładnie pachnie przez bardzo długi czas. Jak się go używa? Odbezpieczasz, wciskasz tutaj ten przycisk, odsuwasz fotel, stawiasz go tutaj z przodu. To leci, jak, jak odbezpieczysz przycisk, to to sobie tu leci przez kilkanaście dobrych sekund. Robisz klimatyzację na zamknięty obieg na full, wychodzisz z samochodu i masz odnowioną, odświeżoną klimatyzację. A drugi produkt, który przywiozłem tutaj dla Pana, to produkt do diesla, dolewka do zbiornika paliwa, która utrzyma jego układ paliwowy w nienagannej kondycji, z tego względu, że naprawdę o ten silnik warto byłoby dbać. Z tego względu, że w tym momencie w samochodzie jest dwieście trzydzieści dwa tysiące. Tutaj akurat jest wszystko sprawne, wszystko w porządku, ale żeby długo jeździć tym samochodem, długo i szczęśliwie, takie preparaty jak najbardziej na tak. Reklamuję te rzeczy, ponieważ to są dobre rzeczy i jak do tej pory nikt jeszcze się nie zgłosił, kto byłby niezadowolony. Raczej w drugą stronę. Mamy praktycznie stuprocentową frekwencję zadowolonych ludzi. No i to chyba najważniejsze. Chodźcie, idziemy pod maskę, bo tutaj właśnie w tych samochodach jest ta największa zmora, czyli N czterdzieści siedem. Dwulitrówka, w której się urywa rozrząd, wszystko się rozlatuje, silnik się psuje, koszty są straszne, a to wszystko trzeba robić, wymieniać i za to płacić ciężkie pieniądze. Słuchajcie, czterocylindrowa, dwulitrowa jednostka, popatrzcie, ile to jest miejsca, bo oczywiście w tym samochodzie mogło być normalnie trzy litry, czyli dwa cylindry więcej, silnik tutaj sięgał dotąd. Tutaj w tym przypadku taki jak ściągniemy tą obudowę, to tam normalnie mamy dostęp do tych wszystkich, tu na przykład klimatyzacja, wszystkie termostaty, wszystkie węże, paski klinowe, wszystkie koła pasowe, wszystko super. Pod tym względem dostęp do silnika jest przefajny, ale historia po zakupie tego samochodu nie była już taka fajna. Pan kupił ten samochód w okolicy plus minus pół roku temu za kwotę trzydzieści siedem tysięcy złotych. Samochód przyjechał prosto z Niemiec, no i miał ten tam przebieg lekko ponad dwieście tysięcy kilometrów. Słuchajcie, dwulitrowa jednostka N czterdzieści siedem, e, o mocy sto siedemdziesiąt siedem koni, tylko w tej wersji A, nie zgłaszała żadnych problemów, naprawdę. Tylko jedynym problemem było z rana na zimnym silniku, że silnik tak troszeczkę coś tam zaczepał delikatnie, ale ogólnie jeździł, pobierał troszkę oleju, ale nic wielkiego mu się nie działo. Rano troszeczkę przykopcił, ale normalnie, słuchajcie, jeździł. Jeszcze w trybie sport w skrzyni biegów naprawdę miał super fajne osiągi i nikt nie podejrzewał, że coś tutaj się może dziać. Oczywiście wszyscy piszą, że tam rozrządy trzeba wymieniać, że trzeba sprawdzać. Fakt faktem trzeba. Oczywiście te silniki były Z modelu na model poprawiane, modyfikowane. No i w tym samochodzie właśnie już niestety jest drugi silnik. Drugi, czyli następny, ponieważ w tamtym silniku, który był niby dobry, ale miał jakieś niedomagania, okazało się, że na jednym cylindrze nie ma kompresji. Jest pięć barów. Są pęknięte tuleje cylindrowe i słuchajcie, silnik jeździł. Rozumiecie, jaka sytuacja? Normalnie jeździł. Nie zgłaszał praktycznie żadnych wielkich problemów. Normalnie jeździł, nie był hamowany, więc nie wiadomo jaka była moc, ale jeździł. Tak więc tamten silnik poszedł na szufelkę i na wagę. I pan tutaj zakupił nowy silnik z przebiegiem sto trzydzieści tysięcy kilometrów z tak zwanego Anglika. Kurde, już tak to głupio brzmi, jak tak się kupuje non-stop z tych Anglików. Tak jakby te Angliki ogólnie były nieużywane i wszystko, co kupisz z Anglika, jest nowe. No ale nieważne. Po zakupie tego silnika został sprawdzony, naprawdę wyglądał jak nowy. Dodatkowo wjechały cztery wtryski, turbo po regeneracji. Zostało zrobione wszystko od A do Z. Dodatkowo hamulce, tak jak powiedziałem, zmienione, przód, tył. Dodatkowo zawieszenie tył, zawieszenie przód. I suma tego zabiegu zamknęła się w kwocie plus minus, bo teraz to jest bardzo ważna informacja, dwadzieścia tysięcy złotych. Ciekawe, co sobie ta pani myślała tak naprawdę, wiecie? Bo widziałem, że tak patrzy, zerka cały czas. Ciekawe, co sobie myślała. Tak więc słuchajcie, dwadzieścia tysięcy złotych, dodać trzydzieści siedem tysięcy złotych za samochód. No słuchajcie, zrobiło się pięćdziesiąt siedem tysięcy. Ale żeby Was teraz tutaj wszystkich pocieszyć, to powiem Wam, że pan, właściciel tego samochodu, jest mechanikiem i robił wszystko sam. Tak więc dwadzieścia tysięcy złotych do tego samochodu zaraz po zakupie. Ten samochód po zakupie był naprawdę w fajnym stanie, bo sprawdzili to wszerz i wzdłuż. Wszystkie winy, wszystkie historie, wszystko wskazywało, że samochód jest naprawdę w porządku z oryginalnym przebiegiem. I słuchajcie, taki fajny samochód, który przyjechał z fajnym wyposażeniem do Polski, łyknął na początek przez pierwsze pół roku dwadzieścia tysięcy złotych. Ale gdybyście to kupili wy, nie jesteście mechanikiem, to jeszcze musicie spokojnie doliczyć prawdopodobnie z dziesięć tysięcy złotych na naprawy tego wszystkiego. To jest takie minimum dziesięć tysięcy złotych, wydaje mi się. Tak więc słuchajcie, jeżeli ktoś Wam powie, że da się kupić fajną taką B M W, no dajmy na to E dziewięćdziesiąt, niech ona będzie w wersji czterodrzwiowej, czy takie E dziewięćdziesiąt dwa, E dziewięćdziesiąt dwa zawsze były droższe, kupejki zawsze były droższe, że da się kupić za dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy złotych i człowiek się będzie cieszył i będzie zadowolony, to słuchajcie, no kupić pewnie można. Tylko co dalej? A jeszcze zapomniałem powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, którą mówiłem w samochodzie, że powiem przy silniku, to skrzynia biegów, chociaż nie zgłaszała żadnych problemów, dostała nową mechatronikę, nowy olej i w tym momencie jeździ kompletnie jak nowa. Także słuchajcie, <laughs> wyremontowany cały samochód od A do Z. Ale ja jeszcze tutaj wtrącę moje dwa grosze, ponieważ dwulitrówka jest fajna, tutaj jest wystarczająco dużo mocy, nie braknie Wam w ogóle, jeździcie, przyspieszacie, bardzo prężnie to jeździ, ale w tych samochodach wychodziły silniki trzylitrowe M pięćdziesiąt siedem N dwa. Słuchajcie, dwieście trzydzieści jeden koni na jednej turbinie i trzy trzy pięć D, czyli dwieście osiemdziesiąt sześć koni na dwóch turbinach, gdzie można spokojnie podnosić sobie moc tam do tych trzystu pięćdziesięciu koni samym chip tuningiem. No słuchajcie, w takim samochodzie to chyba jest najlepszy wybór. No bez dwóch zdań to jest chyba najlepszy wybór. A poza tym jeszcze kończąc ten film, tak miło, fajnie, to chciałem Wam przypomnieć, że ostatnio na TikToku i na shorcie tutaj na YouTubie pojawiło się takie B M W E dziewięćdziesiąt dwa, tylko w wersji M trzy, u mnie na kanale, dokładnie. I tamto B M W M trzy Było troszeczkę takie podniszczone, miało moc podniesioną do pięciuset koni, tam jest wolnossąca V osiem. No i słuchajcie, tamten samochód to jest driftowóz. Możecie go zobaczyć tutaj.
Nie, słuchajcie, nie ma co gadać, udało się. Tak, to jest M trzy. Mogę otworzyć, mogę nawet wsiąść i odpalić. Prawdziwa M trzy, taka do zabawy, tu mi pan powiedział. Rozumiecie, grzecznie podszedłem, zapytałem, bez żadnego problemu, mówi. A poza tym już coraz więcej, poprawię poduszeczkę. Coraz więcej ludzi wie, że ja te kluczyki załatwiam, także już za niedługo chyba załatwię kluczyk do każdego auta. Zobaczcie, wsiadam. Mówi, że normalnie wciskać sprzęgło, start i jedzie. Normalnie będzie działało bez problemu. Proszę. O skurczybyk, dobre, patrzcie. W manualu ręka mówi do zabawy. Jak chcesz, to się przejedź, no ale z tyłu kamper stoi, mówię, nie jadę, dobra, w klapeczkach, w japonkach jeszcze mandat dostanę. Kurde. Człowieku. Grubo. Ło, podobno pięćset koni. Co sądzicie o takim wozie? Ale M K fajna, taka podniszczona trochę, ale do zabawy jak znalazł.
I jeżeli będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, to na sto procent jesteśmy w stanie nagrać cały odcinek z tamtym samochodem i jesteśmy w stanie nawet sobie tamtym samochodem pojeździć, a nawet może podriftować. Także słuchajcie, szybciutko w komentarzach uruchamiamy się. Jeżeli podoba Wam się taki samochód, podoba Wam się takie E dziewięćdziesiąt dwa, a jeżeli podoba Wam się w M-Powerze, czyli V osiem z tym garbem na masce o mocy pięćset koni, z przerobionym wydechem, z przerobionym samochodem do driftu, z normalną hydrołapą i z manualną skrzynią biegów, oczywiście koniecznie piszcie w komentarzu. Tak więc słuchajcie, następny odcinek Wasze samochody u mnie na kanale dobiegł końca. Piszcie koniecznie, jak Wam się podoba to B M W. Dokładnie to B M W, takie białe z czerwonymi fotelami, bo ja uważam, że wygląda naprawdę fajnie. Ja już powoli zbieram się z tej stacji, ponieważ tutaj przyjeżdżają ludzie, patrzą jak na wariata, stoi chłop między samochodami, gada sam do siebie. Oni w ogóle nie rozumieją, że ja rozmawiam z Wami. Gdyby wiedzieli, prawdopodobnie przyszliby się tutaj przywitać. Także jeszcze raz, jeżeli podobało Ci się to B M W, podobał Ci się ten odcinek, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja, a my widzimy się w następnym odcinku.